Hej, kochani, witam Was w nowym vlogu. Rozsiądźcie się wygodnie, bo teraz będzie bardzo, bardzo słodko. Nie ze względu na mnie, tylko ze względu na coś, co mam ochotę pożreć. Dubajska czekolada, ale nie z Dubaju, <laughs> tylko z Gdańska. Z garnizonu, z cukierni Umam. Przy okazji, jeżeli lubicie słodkości, to łapki w górę, kto nie subuje, to zachęcam. I czekajcie, zobaczcie. Chyba zaczynam rozumieć, dlaczego jest taki szał na tę czekoladę. W środku to są pistacje z jakimiś chrupkami? Nie no, smak warty wypróbowania. Okej, oddaję honor. To jest faktycznie smak, który ciężko z czymś porównać. Jestem na tak. A teraz czas na wielki unboxing. A jeszcze jedno pytanie z natury babskich. Czy wy wolicie syl w odmianie takiej, czy takiej jak przed chwilą widzieliście z dubajską czekoladą? Chyba jestem... Dajcie mi znać w komentarzu, która fryzura wam bardziej odpowiada, a ja chyba jestem ostatnią osobą, która testuje te okulary. Czekolady. Wszyscy już chyba to nagrywali. Pamiętacie, jak Karolina Pisarek kiedyś wąchała zamknięte warzywa w folii i robiła tak... <laughs> To ja teraz... Czuję tutaj skórzaną torebkę. Ja mam jakiegoś hopla na punkcie czekoladowego brązu. Widzieliście to, że już można ją nosić na dwa sposoby? Czy to było widać? Że ona była taka złożona albo taka łódeczka. Fajna, co? Super papier w środku. O! To jest wygodne, ale daje skórą. Czekaj, rozwiejmy to jak w saunie. Ja raz byłam na rytuale saunowania i był taki koleś w kapelutku, który... Na środku były te kamienie i on chodził z ręcznikiem i tak robił, że powietrze buchało w każdą osobę. Ogólnie to było fajne, chociaż mimo, że trochę creepy. I ja tak właśnie teraz się poczułam jak ten sauna master. To marka Na Oko. I myślę, że wrzucając tego vloga to już powinna być Reels na profilu i w Reelsie będzie zniżka do nich. Jeszcze nie wiem jaka, więc wam nie mówię, więc jak ktoś chce, to zajrzyjcie, bo naprawdę to jest cute. Ja mam jeden pomysł na to. Halo? Cześć, wiesz co? Takie coś teraz zrobimy, więc chodźmy po perły. Mamy perły, mamy torbę. Trzeba to tak teraz jakoś mądrze wymerdać. O, i to będzie fajnie, zobaczcie, wisiało, że to będzie takie S. No mi się podoba. Co szkodzi się obwiesić tymi perłami? Jak są w szafie i leżą i się kurzą.
Taki mały miszmasz. Dobra, idziemy dalej. To nie koniec unboxingu. Słuchajcie, to rzutem na taśmę. Uff. I słuchajcie, teraz wołacie swoje drugie połówki. Jeżeli chcecie dostać fajny prezent na Dzień Kobiet. Od Dziubeka. I do Dziubeki jak zwykle oczywiście jest zniżka, więc jak ten ktoś będzie chciał Wam zrobić prezent, to nawet jeszcze zaoszczędzi, więc piszę na ekranie i też w opisie macie wszystkie szczegóły i otwieramy. Zobaczcie, jak pięknie zapakowane. Torebeczka, woreczki. W ogóle na sobie mam dziubekę, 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 dziubekę. To nie było planowane na... Och Jezus. Czy to są perły kolejne do zawieszenia na torebce? Patrzcie to. To są takie... O, które będę nosić na koszuli. Taki trend, żeby biżuterię właśnie nosić na ciuchach. Tutaj mam koniczynki, które uwielbiam. To są kilka różnych setów, więc tak. Tutaj są kolczyki, osobno jest naszyjnik z taką koniczynką, w ogóle bardzo lubię to zapięcie. O Jezu, to jest śliczne. Do tego jest taki naszyjnik, który ma koniczynki z taką błyszczącą cyrkonią i tutaj te takie z masą. O Jezu, jakie to jest ładne. Boże, ten? To jest jakiś hit. To będzie mój nowy ulubiony naszyjnik, ja już to czuję. I zamówiłam sobie jeszcze taki piercingowy kolczyk, że wiecie, to zapięcie nie kuje, więc do spania wygodne. Dmuchane kolczyki to jest coś, co jest bardzo, bardzo modne i wygląda pięknie. I w ogóle mi się podobają takie sety, że na uchu nosisz taki komplecik, że duży, mały i jeszcze jakaś taka drobinka. A akurat mam po 3 dziurki, więc to się super sprawdzi. Do tego złotego, że to takie z perełkami i do tego te mniejsze. I nausznice, czyli coś, do czego w ogóle nie trzeba mieć dziurek. I ja w sumie na sobie też mam nausznice. O. Tutaj nie mam kolczyka, to jest właśnie takie kółeczko, więc zarąbista sprawa. Jak ktoś się boi przekuwać tutaj, to może sobie to tylko nałożyć i to jest ekstra. A to jest w ogóle zarąbisty naszyjnik, jak lubicie łączyć srebrną biżuterię ze złotą. Tu mamy Health Labs Care, pod oczy Slow On i taki krem odbudowujący barierę lipidową, też seria Slow On. I ona jest tam na wygładzenie zmarszczek, ujędrnienie, wszystkie takie rzeczy, co lubimy. Tu, to, tu. <laughs> Dobra, mamy dwie kubki, folię, papiery. Kumajcie, że czekałam z wami na unboxing tej paczki, choć korciło mnie bardzo. A jest to coś, co nie jestem pewna, czy będzie dobre. Więc trochę się stresuję. O Jezu, dziękuję Gucci za prezent, nie trzeba było. <laughs> Niestety. Niestety trzeba było i trzeba było za to zapłacić na dodatek. Ale taniej, bo był jakiś tam special price w Gucci, a ja kupowałam to przez personal shopperki.
Jezu. Papiery lecą. Oh my god, serio się boję, czy będą dobre. <laughs> Znowu zapachniało skórą. Dzisiaj mamy tutaj aromaty. Dobra, zdejmuję moje jeże. Sweet skarpetki w Prosecco. A druga jest taka. Dostałam od przyjaciółki. Od Pałki, którą lubicie zresztą. Dobre są. Bez kitu. Bo to jest 39,5. Jezu, jak ekstra. Ja kocham mokasyny. Super, dobra. To ja sobie w nich zostaję już. Bo po prostu muszę się nacieszyć troszkę po domu, bo dzisiaj jest -7, to ich nie założę. Tutaj ładnie tłoczone. Jedyny problem jest taki, że szkoda ich wyrzucić i są ładne, a zajmują mnóstwo miejsca. A szkoda mi ich wyrzucić, dać do piwnicy, żeby to nie ześmiardły czy coś. Dobra, jeszcze jedna paczka z Health Labs Care. A, krem pod oczy. Dobra. Tak, bo zamówiłam sobie jeszcze taki ten krem pod oczy na dzień, bo miałam tak zwany projekt denko życiowy, czyli po prostu normalnie mówiąc skończył mi się. To jedna z większych paczek. A, dobra. Mam dla was zagadkę. Kto pierwszy zgadnie, po co to kupiłam, ale tak dokładnie opiszę po co, ten dostanie jakąś niespodziankę ode mnie, więc piszcie w komentarzach. <laughs> Jest to belka folii bąbelkowej. Podpowiem, że odpowiedzią nie jest, że mam jakieś problemy ze stresem i kupiłam to, żeby mieć na rok odstresowywacza. No więc zgadujcie, jestem ciekawa. Czy zgadniecie? O Jezu, ciężkie. Dziękuję. Do widzenia. Uch. Jak ten boks do ćwiczeń na siłce, ale nie wskoczyć? Znaczy ja wiem, co tam jest. Nic się nie zniszczy. Zrobić taki hardcore?
Dawaj.
Fajnie było. <laughs> Chciałam pokazać włosową polecajkę. Ja kupiłam tę szczotkę z polecenia Klaudii Matuszewskiej. Ona jest włosingowym profilem, <laughs> chyba tak to mogę nazwać. I właśnie poleca sporo rzeczy i napisała: babki, biegnijcie do Lidla po szczotkę za 9,99. I serio, ona tak fajnie masuje skórę głowy. A od mojej Julki dowiedziałam się o tym, jak sprawdzić, czy szczotka jest dobra. Zobaczcie, to jest zła szczotka, pomimo że kupiłam ją od fryzjera i namówił mnie na nią. Jak odegniecie ten pręcik, to widzicie tutaj końcówkę jeszcze taką plastikową i to podobno może niszczyć włosy, bo może je nadrywać, a tutaj już w tej dziurce nie macie nic, co was może przyhaczyć. Więc szczotka od fryzjera, nie wiem czy nie kosztowała 5-6 dych. Jeszcze w ogóle się logo z niej starło. No i dobrze, to przynajmniej nie wiecie, jak jej firmy, to nie kupicie tej złej. <laughs> A tu elegancka z Lidelka, 10 zł. Trochę wygląda jak te talerze takie owsiane, kiedyś co były w knajpach, co można było je zjeść. Dobra, ona nie jest najpiękniejsza. To nie jest najpiękniejsza szczotka. Seriously. Chociaż ratuje ją ten miętowy kolor. Ale no 10 zeta i To jest naprawdę przyjemne. Cyryl twierdzi, że kupił dużo fajnych rzeczy. No to patrzymy.
Tego jeszcze nie było, unboxing z Lidla.
O Boże, Biosnacks. Tak, to lubimy. Dużo chusteczek. No dobra, ale pokazuj, z czego jesteś dumny, bo...
Z chusteczek.
Andruty, ale ostatnio oglądałam i one mają dużo kalorii, więc... Czekaj.
Woda ma mało kalorii.
Nie, woda ma aż 0, a 0 to jest okrągłe, to jest dużo. Co to jest?
Ale nie wiesz, co to jest, zaraz ci powiem. Gra Frozen.
O, Jezu, będziemy grać w kości. A mamy kostki?
Tu jest w zestawie. A druga gra kalambury. Na skojarzenia, że trzeba pokazywać.
A jak pokażesz takiego <laughs> żołędzia?
O, się sypie trochę, ale czekaj. <laughs> Wiem, jak pokażę żołędzie, ale nie nagram tego na YouTube'a. I teraz dla ciebie quiz. Co to jest?
Biokurczak bez antybiotyków.
Tak, jak my go zjemy?
Surowego. <laughs>
Nie, zjemy go w panierce panko.
O panie! O panko! Oli, jakieś owocowe rolki!
I kompot śliwki.
Owocowe reels! Proszę, panie.
Te bio, te.
Siu! Ej, to się rozsypa. Ej, Cyryl, ale ty to panko kupiłeś rozpakowane? Z promocji?
Tak, żeby już nie trzeba było w domu rozpakowywać.
Ej, ale to ono się rozsypało.
No to nie ruszaj.
Czekaj. Ale to nie przeżarły go jakieś szczury?
Japońskie szczury.
No. To wiesz, że one niebezpieczne są, nie?
To jest do zestawu kurczakowego.
Uuu.
Jeszcze kupiłem słoik glutaminianu sody, żeby nam smakowało.
O, świetne. No bez tego to wszystko smakuje jak budyń.
Oli, dwie gry ci kupiłem.
Ale będziemy grać zaraz. Dobra, to jednak nie idę na siłkę. Skąd w tej grze się wziął ołówek z Ikei? Czy jest na nim gdzieś starte logo?
Ja gram, żeby grać, nie żeby wygrać.
Ja gram, żeby wygrać.
Ja wygrałem w życiu miłość.
Świetna gra, słuchajcie, ja już się dawno w tak w coś dobrze nie bawiłam. Cyryl wygrał.
Wygrał najlepszy, uczciwie.
No, to prawda. No niestety. Nieszczere gratulacje, Cyrylu. Gramy w kalambury. W ostatnim blogu pozbywaliśmy się choinki i nie pokazałam wam, jak tu wszystko przystroiłam w wersji minimalistyczno-biało-beżowej. <laughs> Więc tutaj świeczniki, takie pierdółki, to jest w ogóle fajne, taki węzełek. Tutaj bardzo lubię tę lampkę, ona daje super światło, zaraz wam pokażę. Cozy. Tutaj świeczki, aromatli, radyjko. Piękna ekspozycja, ale to jest akurat roślinka Oliego, więc to jest bardzo ważne. Zahodował coś tam w szkole, mieli robili. To była choinka, jej nie ma i mam wreszcie mój spot do nagrywek z powrotem. Tutaj tak wszystko wygląda. W ogóle to mi się podoba. Ten aparat kiedyś zwędziłam mojemu tacie, bo on kolekcjonuje. <laughs> Tato, jak to oglądasz, to jeśli go szukałeś, to jest u mnie. I podoba mi się, że ten czarny kolor tutaj nawiązuje do tej czarnej półki.
A w ogóle ta świeczka, ja ją dostałam, o, właśnie od mojego taty, <laughs> ale to już po prostu był prezent, to nie jest żadne kradzione. Jest to świeczka, <laughs> która, zobaczcie, szkoda mi było jej palić i ona aż się chyba już dosłownie popsuła, znaczy taki dziwny się ten wosk zrobił, ale ona cały czas ładnie pachnie, nie że śmierdzi, nie dlatego jest pod kloszem, że coś jest z nią tam nie tak. Tutaj. To jest w ogóle bardzo ładna solniczka i pieprzniczka. <laughs> Super miejsce na solniczkę i pieprzniczkę koło książek, ale zobaczcie, blisko stołu. Jest tutaj taka kompozycja. Hello! Tutaj się prezentuje to następująco. Trochę gołych babek. Tutaj, no tutaj to jest za dużo. To tu nie stoi, ale ogólnie uwielbiam kominki i te woski, więc wczoraj paliłam i dlatego tu stał, bo z tego miejsca to się fajnie rozprzestrzenia. I też nie lubię świeczek, które mają takie <laughs> zielone opakowanie. W ogóle pamiętacie Awę? Jeszcze mam kilka, no uwielbiałam ich, nie ma. Wyszli z Polski, nie ma tego sklepu. Stój tu sobie, dopóki się nie skończysz. To jest Mauritius. Nie byłam nigdy. A wy? Tadam. Na kominku jeszcze jest tak łyso chyba. Czy spoko? Nie wiem, czy coś powinno się tu jeszcze znaleźć. Może na razie taki minimalizm byłby wskazany. I poduszeczki takie. Tak to wygląda. W ogóle Cyryl coś ostatnio mówił, że chciałby nową kanapę, że ta się tak rozjeżdża, bo faktycznie te poduszki troszkę jeżdżą na boki, ale ona jest mega, mega wygodna, więc nie wiem, czym by można ją zastąpić, żeby było ładnie, wygodnie i żeby nie było drogo. To <laughs> chyba niemożliwe, nie? Bo te duże kanapy to raczej są drogie, więc zobaczymy. Pewnie na razie jeszcze zostaniemy z tą, ale jak macie jakieś godne polecenia, to dawajcie znać.